Lotna premia. No i mamy, dojechał! Proszę Państwa, ten młodziuteńki 19-latek. Bijmy brawa! To jest wielki, wielki sukces, proszę Państwa. Wielki sukces, proszę Państwa. Ja teraz sobie włączę swój chronometr. Włączyłem sobie swój chronometr i będę patrzył. Jaka urocza policjantka, mój Boże. Panie dyrektorze, nie wyjeżdżamy stąd.
Niech pan nie kracze, bo zatrzymają. Niech pan nie kracze, bo zatrzymają.
Jest sędzia.
Sędzia nie zdąży za kolarzem.
Proszę Państwa, 50 sekund.
Ten co na tym Mastersach,
Co?
ten co w Mastersach, ten
No.
A więc, proszę Państwa, jest ucieczka.
Panter?
Jak ile miał, panie Leszku?
Proszę?
Ile ta ucieczka?
Nad tym jednym ma 2 minuty, a peleton ma straty do tej dziesiątki 50 sekund.
A więc, proszę Państwa, to się wszystko zlutuje, jak się mówi w kolarskim języku. Tutaj poszła teraz ucieczka.
Idzie ładnie.
2 minuty. Było 4, kiedy mijaliśmy. Teraz tylko 2 minuty.
To jest piękne właśnie.
Tutaj 2 minuty. No i proszę Państwa, lider wyścigu jest na czele. Był Niemiec.
Ten zakręt tam wyrobią? Ten zdjęcia robi, a ten spisuje.
Co?
<laughs> Zdjęcia robi, a ten spisuje numery.
Tak, proszę Państwa, no tutaj czasami mają kłopoty, my też mamy kłopoty z odcyfrowaniem, bo sami Państwo widzicie, że jest piekielnie zimno. Tutaj czas, jak dojeżdżaliśmy do Państwa, do Babimostu, kropiło. A więc kolarze są w pelerynkach. Mają, pan pamięta, że się ubiera.